Hej, witam cię w moim nowym odcinku na tym kanale. W tym odcinku jesteśmy w Islands w Robloxie. No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam ceny nowych przedmiotów, które zostały dodane do gry. E, No i myślę, że taki w miarę fajny odcineczek, bo wam opowiem, ile, ile co kosztuje, jak to będzie się zmieniało. No jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale, to może zostawić subika, no i łapeczkę w górę, będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. No i jeszcze chciałbym przypomnieć, że jest, są nowe, jest nowa koszulka na nasz, tak jakby w naszej grupie. E, No i ona jest tak jakby czynna, czy po prostu ta koszuleczka, ta koszuleczka będzie na grupie, dopóki nie skończy się Halloween. I kiedy skończy się Halloween, po prostu ta koszuleczka znika z grupy i już jej nigdy na grupie nie będzie, więc zapraszam do kupowania jej. I tak jakby to będzie li- limitowana koszulka, możecie te- też wbijać na naszego Discorda. E, no, bo po prostu tej koszuleczki już się nie będzie dało nigdy zdobyć, więc będziecie tak jakby legendarni. E, no i tak, pokażę wam dzisiaj cenę tego The Witch's Tropy, Tropy e, tego cukiereczka, tej czekolady i tych rzeczy po prostu, które mam w ekwipunku. Więc tak, mamy pierwszą czekoladę w moim automacie. No i czekolada jest warta trzy tysiące, ale e, kurde, muszę usunąć sobie trochę efekty, bo o. Czekolada jest warta trzy tysiące, ale to się będzie zmieniało, ponieważ Halloween się skończy i ludzie, którzy zdobyli wcześniej te wszystkie rzeczy, będą mieli tak jakby fajnie, bo te, te ceny przypuszczam, że będą coraz bardziej rosły, bo Halloween nie będzie, a rzeczy z Halloween zostaną i tak jakby tych rzeczy będzie coraz mniej, bo ludzie zaczną jeść te rzeczy, tak jakby no te czekolady i będzie coraz mniej i ta cena będzie coraz bardziej rosła. Na razie to kosztuje trzy tysiące, ale uwierzcie mi, że to na pewno kiedyś urośnie, więc zbierajcie teraz jak najwięcej możecie, bo to urośnie serio, przypuszczam, że to nawet może kosztować z milion kiedyś. E, dobra, kolejny to jest taki orange candy, czyli po prostu cukiereczek e, pomarańczowy i on też kosztuje trzy tysiące i tak jak mówiłem, cena też się będzie zmieniała. Tak samo jest z lollipop i te wszystkie rzeczy, jak widzicie, mają taki specjalny efekt. Jeżeli zjemy na przykład lollipop, zamieniamy się na chwilę w szczura. I to właśnie jest jeszcze jeden aspekt, dlaczego to może być takie drogie. To może nawet kosztować, przypuszczam, dwa miliony kiedyś. I to dlatego, ponieważ one mają tak jakby różne moce. Jeżeli zjemy to, zamieniamy się w szczura. I to może serio kosztować bardzo dużo kiedyś. Kolejne to jest zwykły pumpkin, kosztuje dwa tysiące. Nie wiem, czemu to jest takie tanie, ale dwa tysiące. Jak widzicie, ja mam tutaj e, e, tak jakby dyniarnię. Mam trochę już tych uzbieranych trochę pumpkin seedsów, więc sobie zasadziłem i sobie rosną tutaj. A, jeszcze zapomniałem wspomnieć, że tutaj mam asystentkę, która mi będzie dzisiaj pomagała w odcineczku. E, no, dobra. E, tutaj mam jeszcze jacket, no po prostu dynię świecącą i ona kosztuje e, trzydzieści tysięcy, trzydzieści tysięcy, więc myślę, że w miarę fajna cena. trzydzieści tysięcy to jest w miarę fajna cena. E, no i robi się nią po prostu ze zwykłej dyni i z torcza, czyli z pochodni. Więc trzydzieści tysięcy w miarę fajnie.
Pumpkin Seeds. Jedna z droższych rzeczy z tego update'u, czyli dwieście tysięcy za Pumpkin Seedsa. A Pumpkin Seeds, Seeds wygląda tak, no i wypada po prostu nam z tego, jeżeli zniszczymy sobie, zabijemy jakąś wiedźmę, albo po prostu będziemy zabijać te dynie, które nam się respią. A za zabicie tej wiedźmy po prostu też może nam wypaść. Tej wiedźmy tak jakby pod koniec. I The Witches Trophy. Czy jak to nazwać, statuetka, mm, statuetka zabicia e, tej wiedźmy. I to zabie-, tą statuetkę dostałem po prostu poprzez zabicie wiedźmy. I ona kosztuje, sobie muszę policzyć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć milionów. pięć milionów. E, to jest bardzo dużo i tak jak mówię, te ceny się serio zmienią, więc zbierajcie teraz tego jak najwięcej. I taka taktyka dla was na, na, te, na tą statuetkę. Jak mieć tych statuetek dużo, żeby zarobić dużo? Po prostu istnieje w Robloxie takie coś jak multikonta. Zakładacie sobie drugie konto, na drugim, na drugim koncie zbieracie sobie to The Witches Trophy. E, na przykład gracie z kolegą, dodajecie się tam do znaj, kole-, dajecie koledze, a kolega wa-, daje wam na główne konto. Więc, e, możecie mieć po prostu tego nawet z pięćdziesiąt i mieć łącznie z tego bardzo dużo pieniędzy, po prostu bardzo dużo milionów. Bo jedno kosztuje pięć milionów, a tak jak, jak mówiłem, ceny będą się zmieniały, rosnąc w górę. I ta formuła osiemdziesiąt sześć. Ta formuła to jest po prostu potka, którą jeżeli rzucimy, o nie, o, którą po prostu jeżeli rzucimy, zamienia się w mysz na chwilę i ona jest warta mm, dwieście tysięcy, jest warta dwieście tysięcy. Trochę mało, ale tak jak mówię, to wszystko będzie się zmieniało. Chociaż ta formuła nie daje nic więcej niż dają te cukierki, bo jeżeli zjemy te cukierki, to też po prostu się zamieniamy w coś, więc formuła nie daje nic więcej niż cukierki, ale dwieście tysięcy jest warta. O, jak widzicie, challenge też się zamieniła w tego, e, w szczura i ogólnie chodźmy sobie jeszcze zabić tą wiedźmę, żeby wam pokazać. Na wiedź... Dobra, my już tu idziemy z challenge zabić te wiedźmy i pokażę wam, jak zabić tą wiedźmę. Już pokazywałem wam na jednym odcinku, ale jest jeszcze jedna ciekawostka, bo w sumie zaraz się dowiecie tej ciekawostki, bo to jest bardzo w sumie fajna ciekawostka i może zmierzać Islands w kierunku właśnie tego, co wam zaraz powiem. No i jak widzicie, my już zabiliśmy te wiedźmy, no i tą wiedźmę, no i jak widzicie, mamy tu jedną ciekawostkę. To jest napisane po polsku. Z tego co pamiętam, ostatnio na odcinku to było napisane po angielsku i zmienili nam na polski. Ale jak widzicie, jeżeli jest reklama w grze, no to musi być dobrze zrobiona, żeby było fajnie, po prostu.
I jest napisane: gra gratulujemy pokonania czarownicy. Jesteś teraz gotowy do kontynuowania walki, nie przegap filmu Wiedźmy wkrótce w kinach, więc e, to reklama po prostu filmu w kinach. No, fajnie, że jest Polska, mam nadzieję, że wszystko inne też pozamieniają na język polski. E, no i przypuszczam, że to zostało przetłumaczone na każdy język świata, chociaż nie wiem, no ale e, bardzo fajnie by było. No i już jesteśmy u mnie na wyspie, no i ogólnie buduje się już moja willa, niedługo będzie dokończona. E, ja tak ogólnie to ja nią sam buduję, bo nikt się nie znalazł, kto by chciał mi pomóc, bo się boję w sumie sam, że ktoś mnie coś okradnie, ale buduję już, tutaj mamy łóżko, tu mamy już e, tak jakby łazienkę, e, tu mamy salon, tu jeszcze będzie dobudowane, tu jeszcze coś będzie dobudowane e, i chyba więcej u mnie na wyspie się nic nie zmieniło. No chyba, że te dynki, co tutaj rosną, ale to jest e, nieważne. E, no, no i to było tyle w tym odcineczku, jeżeli taki odcinek wam się spodobał, możecie zostawić subika, no i łapeczkę w górę, wbijajcie na naszego Discorda, kupujcie koszuleczki, no i do zobaczenia w następnym odcinku, siema!